Hola, hola, koleżanko, co ty robisz?
No jak to co? Pielęgnację?
Ale że tak trzesz wacikiem, jeszcze płynem micelarnym po twarzy? Czy wiedziałaś, że używanie w ten sposób wacika niszczy twoją skórę?
To w takim razie według Ciebie co powinnam zrobić?
Przede wszystkim płyn micelarny należy zmyć z twarzy, a widziałam, ty tego nie robisz. Łap mleczko i umyj dokładnie skórę.
No dobra, i co dalej?
No jak to co, zmyj wodą, a następnie osusz skórę ręcznikiem.
Łatwizna. No dobra, to teraz już wszystko wiem, więc mogę nałożyć krem.
Hola, hola, stop!
No ale o co chodzi?
No teraz, żeby twój krem lepiej działał, powinnaś przywrócić skórze naturalne P H, które zostało zaburzone podczas mycia.
No dobra. I że niby co teraz z tym mam zrobić?
To jest płyn nawadniający z dużym pokładem kwasu hialuronowego, który przywróci na twojej skórze naturalne P H i doskonale nawilży twoją skórę.
Dobra. Okej.
W ten sposób, nakładając go dłońmi, oszczędzasz również swoją skórę i nie podrażniasz jej. To jest bardzo prosty patent na to, żeby skóra była zdrowa, promienna i po cichu ci powiem, wolniej się starzała.
Czy teraz mogę już nałożyć krem?
No jasne, twoja skóra jest dobrze umyta, jest stonizowana, nawilżona i teraz ten krem, który nałożysz, będzie miał o wiele lepsze działanie.
Wow, dzięki za tą pomoc. Teraz już wiem, że każdy krem, który nałożę, będzie lepiej działał na moją skórę. Ale ten kwas hialuronowy to naprawdę mnie zainteresował.